Hej, cześć, siemano, z tej strony Sznubis i witam was w kolejnym odcinku z Dungeon Siege trójek, trójeczki. Poszedłem trochę dalej, zaczniemy od razu w wieżycy sobie, wieżycy. We wieży, no wieżyca w sumie, no racja. Wieżycy sobie zaczniemy. Yy, zachodnia chyba to jest wieżyca, no to od razu sobie pociśniemy. I <clears throat> no bo po co miałem tak w sumie całą tą drogę niepotrzebnie jakby pokazywać, wiecie o co chodzi. To od razu was tutaj po prostu zaprowadzam. I tak chyba zrobimy, że bo zrobimy tak, że plan, o, to to lubię, plan na odcinek, to jest tak: zachodnia wieżyca, prawa wieżyca, cała walka kas z Kassandrą i jaki przed, jak ucieka oraz final boss. W tym odcinku chcę zamknąć już jakby rozdział z Reinhartem. Liczę, że mi się to uda. No, liczę, że mi się to uda właśnie. A żeby jeszcze mógł sobie dzisiaj farmić, y, zacząć grać y, Angelo i nią trochę jakby, wiecie, już sobie pofarmić. O kurde, ale mnie skopała, no bo trochę głupio zagrałem. Zacząć farmić, expić, żeby z nią też tak w miarę szybko były te odcinki. Bo jest taki problem, że dzisiaj mamy poniedziałek. Jak nagram ten odcinek, to będę miał tylko odcinki do środy, do czwartku. Także nie, nie za długo, nie? Mamy poniedziałek. Teraz wrzucam odcinek na środę i zaraz będę miał odcinek na... Teraz ten odcinek nagrywam na czwartek, także jest problem, bo do weekendu jest... No nie jest właśnie. Nie ma żadnego odcinku do weekendu. Oj, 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 bierzemy od razu, kurczę. Kurczę. No i właśnie, nie ma żadnego odcinku. Nie, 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 że odcinku nie ma. Co ja mówię? Nie mam... Nie mogę nie mieć wystarczająco dużo czasu, żeby... O Jezu, odbija mi się. Żeby nagrać odcinki później jeszcze. Po jakby po czwartku, także od poniedziałku, od dzisiaj, no to dzisiaj w sumie do czwartku, jak jeden do dwóch odcinków udałoby mi się jeszcze Angeliko nagrać, czyli dwa odcinki, no to powiedzmy bagna bym musiał przejść, no bo pierwszy odcinek to będziemy chcieli zrobić do... Chociaż nie, tu będzie trochę inaczej w sumie liczone, bo tam będą jeszcze wszystkie misje pokazywane i przechodzone, także tam będzie ciut inaczej liczone w sumie. To w sumie nie, może się uda, bo pierwszy odcinek zakończymy prawdopodobnie po... Jak ona tam miała? Po Rajani.
I w drugim odcinku już sobie pociśniemy wtedy... O, kurde, sorry za telefon. Standardowo, musi zawsze, kurde... O, jeszcze nie to, co trzeba, wyciszyłem. Multimedia wyciszyłem. Eee, drugi odcinek, no to wtedy już zobaczymy, jak to tak naprawdę wyjdzie. Ale no, tak jak mówię, będę chciał właśnie w tą stronę jakby chyba zadziałać. A czy dobrze myślę? No to się tak naprawdę okaże wszystko. Jej, to dobra, ubieramy to wszystko w sumie na tym łatwym poziomie trudności, nawet nie ma co się chyba zastanawiać, jeżeli chodzi o ubiór i to w ogóle o to wszystko. A tak jak czytałem i w ogóle patrzyłem, no to ludzie mają ogólnie problem, jeżeli chodzi o poziom trudności na właśnie tym najwyższym. Dlatego będę chciał zobaczyć, o co tu chodzi. I w sumie to nie muszę z nimi walczyć. Będę chciał zobaczyć, jak to tam wszystko będzie przebiegać i tak dalej. No bo... Dobra, jednak walnę tutaj, o. A, w sumie czemu by nie, nie? Paru niech se zginie. I za to użyjemy. No, tak będziemy chcieli zrobić. Wiecie, jakby ja sobie też chcę odblokować możliwość w razie czego farmienia e, poziomu, w sumie hajsu, trochę ekwipunku, żeby w miarę się też nie ograniczać, to e, Angeliko jak będę przechodził, nie? Więc co będę chciał też sobie kupować i tak dalej. Jakby nie patrzeć, no to tutaj no naprawdę na speedzie lecimy. Nie jest tak, jak graliśmy, czy nawet Katrino, tylko to po prostu lecimy przed siebie i jak najszybciej, jak najszybciej. Dlatego to jest ciut inaczej, nie? Ale kurde, trzysta. Krytek siądzie nawet z tego tutaj na ziemi, to jest trzysta. Także kurde, nie tak źle. A z tego półtorej kof, kafla. Spoko. Duże obrażenie, fajne obrażenie. Tak mi się bynajmniej wydaje. Z tobą też już Archanon służka? Kolejna? Dobra, no to tu stajemy i tutaj walimy. Gdzie on to walnął? Czemu on to tam walnął? Ja to nie rozumiem czasami tej gry, nie? W jakim on miejscu to rzucił? Czemu na tego dużego? Przecież ja kompletnie nie chciałem na niego nawet to walnąć. A jeszcze pad mi się rozłączył. Niesamowite. Ta gra to jest po prostu niesamowita. O, dobra. Tutaj walnij, a nie tam gdzieś w eter rzucasz tym. Dobra, ty, już się uspokój, tak nie machaj. Dobrze, przerwałem jej atak w, jakby w trakcie, nie? Bo te zero przecinek cztery sekundy stuna mamy. Do tego sklepikarza to mi się przejdziemy, kurna, później. Dobra, tutaj ich damy.
O, i damy jeszcze to. Pyk. Ej! Koleże, kolego! Kolego! Tak to my się nie będziemy bawić. Dobra, giń, kurna. Mocny był. Po zabiciu tej koleżaneczki stąd pójdziemy do sklepikarza i od sklepikarza no to już wtedy pociśniemy mm, jak nadalej. O! Właśnie, mogę coś dać? A właśnie, przecież mam nową umiejętność. No i dobra, zobacz, czy ten lustrzany przeskok jest spoko, bo jest yy, szans... Za każdym razem używasz... A nie, i tak, od jednego do trzech sekund, także obstawiam, że jeden sekundy, półtorej, dwa, dwa i pół i trzy, mniej więcej tak to będzie działało. Na razie na jedną sekundę, także spoko. Koszt skupienia wszystkich zdolności Reinharta cztery. O! Efekt przodowania ma też dobry poziom. Można ogłuszyć wroga. Eee, życzę wrogów stracą wielką ilość punktów życia. Hmm, spoko, ale nie, to sobie damy. Mniejszy koszt po prostu e, heala. A tutaj to byle co tak naprawdę tam. To to mnie nie interesuje, co ona będzie miała, czy będzie miała to, czy będzie miała co innego. Jeszcze raz użyjemy to, niech się ładuje. Ona, ta chyba będzie strzelająca, jak mi się wydaje. No, dobra, dobra. A nie, ta ma tych swoich przyzwańców, no kurde. Dawaj, pyk. To walniemy. Dobra, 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 dobra. Ty się uspokój już. Masz, to dostaniesz. O. Czymś takim też dostaniesz. Ja się trochę many nachapię. Eee, kurde, na tym, na tym najniższym poziomie to jest, kurde. Łatwizna. Nawet nie wiem, co mnie zabiło.
Well now, that's a great improvement.
Jakie to jest jednocześnie smutne i śmieszne. Ja sobie idę i nagle pff, nie żyję. No. To by się przydało trochę życia mieć więcej, ale nie. O, mszczące się szaty. Nie. Kompletnie mnie nie interesują. O, tu mamy jakiś... O, to mnie interesuje. Dla niej bucisze. O, bardzo słaby bucisze swoją drogą. Oj, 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 bardzo słaby ekwipunek, tak swoją drogą w ogóle tam chciało nam dać. Dobra, to teraz jeszcze ciśniemy teraz... No teraz jeszcze ciśniemy, no tak. Masło maślane. Idziemy sobie teraz do sklepikarza, jeszcze obczaimy, co ma. Ciekawe, czy się teraz coś tutaj zrespi nam po drodze. Chyba nie. No jak z ich pokonaliśmy, to tutaj akurat nie powinien się. Tam na dole będą podwójnie się teraz nam respi po dwa ogry i tak dalej. O, to będzie w sumie ciekawe, jak będę już przechodził e, Angeliko, nie? Jak będzie po tylu się tam ich naraz respiło. Kurde. Ale wtedy już będę miał dokokszoną postać w sumie, to też na chillku będzie. A właśnie, właśnie, przecież tutaj jeszcze jest gdzieś ta ściana. To, to tutaj było? Nie, ty, gdzie to było?
O cholera, ja zapomniałem, gdzie jest ta ściana, bo tu przecież była ściana z tymi. Z przedmiotami. Czy to tutaj było? Czy może z tej strony? A nie, tutaj. Aj tam, kurde. Jeszcze się bić muszę z nimi, no patrz. Gin. A, nie zginął. Okej. Teraz gin. Te, te iskra to jest potężna umiejętność, bardzo potężna, nie powiem. O, tu teraz spadało nam z nieba trochę rzeczy. Dobra, chilek. Tu mamy cztery, pięć skrzyneczek do otworzenia. Zobaczmy, ile z tego coś fajnego. Yy, szczerze powiedziawszy, no same zieloniaki, także dobra.
Wait, stay your... All right. I'm bound for the...
No, przy, dobra, ja już wiem, no tak, ty jesteś, kurde, hachmęciarz i w ogóle.
What?
Mamy sześćdziesiąt tysięcy na obkupienie się, dobra, wampiryzm. To sobie weźmiemy, bo może wampiryzm działa na umiejętności, to spoko w sumie będzie. E, dobra, dla niej coś może... Będzie coś fajnego. A tak, wola, zwinność, no to niby fajne, ale... Nie tam. Dobra, dla mnie coś. Atak woli dużo tracimy, to nie. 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 Mm-mm. Kurde, same dziadostwo. Faktycznie, jak graliśmy wtedy to. E, Katrin, to też było same dziadostwo, ale jeszcze kupimy, dobra. O kurde, jedno za dużo kupiłem. To pokupujemy ze względu na to, że powymieniamy sobie. Ja dam sobie to i niech będzie to, full pod, pod to pójdziemy, a jej damy to i zbroję płomień. Dobra, no to jeszcze opniemy nasz to. No i dobra, no to teraz co? Została już nam Jane. Dobra, mamy Jane, Cassandrę. Zobaczymy, jak tutaj będzie ciekawie walka wyglądała. Dobra, poddaj się, od razu ci mówię. Cykloposiłek. No i kurde, teraz jeszcze trzeba czekać, aż cykloposiłek się pojawi, nie? To jest głupie. Dobra, pyk. To dajemy jego. On się przyda. To jest głupie, że właśnie trzeba czekać na tego cyklopa osiłka. Czy to jest on? A nie, to jest on. Dobra, to jednak nie głupie. Myślałem, że się, wiecie, trochę później pojawi. On się w sumie dosyć szybko pojawił. O kurde, ale mnie strzelili. To jeszcze trzeba stąd ucieknąć.
Ty, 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 ty. O, kolejny cykl posiłek. Dobra, dobra. To dawać go. Idzie czy nie idzie? Idzie z tamtej strony. Dobra. <clears throat> Ta. Ginta wszyscy. To się Łukaszek ucieszy. Dobra. Teraz jeszcze aby damy tego gościa. Uuu, osiłek nie żyje, ale coś czuję, że tutaj to Angeliko to będzie dosyć ciężkawa ta waleczka. O. Denerwują mnie przeciwnicy oni. Damy naszego kloniszcza. Czakti jakaś. A! Ta typiarka, jo? Doszła teraz do walki z nami. Gdzie ona jest? O, tutaj damy. No zaraz wejdzie tu do nas. Bynajmniej tak mi się wydaje. A, oczywiście, że wejdzie. Uuu, ta już trochę życia ma. <clears throat> Pa, jak mi chciała skopać dziadziara jedna. Ty, kurde! Ja by dałem to i praktycznie to samo ją zabiło. O, jeszcze level zdobyliśmy. Kurna. Ej, właśnie. Dawaj mi, czak. Pyk. O, rozgrzeszenie. Mam jakąś legendę dla naszej Angeliki. <clears throat> No, oczywiście, że ucieka, bo jest słabiutka. Jak ta lala, że tak powiem. No kurde, oczywiście, masz jeszcze legendę ci na koniec damy. Dobra, weźcie, wy się w ogóle ogarnijcie. Po co wy mnie w ogóle atakujecie, goście? My tu wchodzimy. Kurde, zapisu tu nie zrobię. Jest winda już do niej. No dobra, trudno. Aha, na dół cieniasy. No i chyba Final Fight został, nie? Znaczy, jeżeli chodzi o Jane, bo jeszcze oczywiście będziemy mieć jej drzewko. Ale drzewko to tam pół biedy. O. A nie, kurde, to nie jest final jeszcze, bo jeszcze teraz z tymi pomocniczkami swoimi będzie dwiema. No, dobra.
You will not stand before my righteousness.
Tutaj tak, cyk, szybciutko, szybciutko, bo zaraz zginę. Ale wampiryzm działa. Zobaczcie. Hyc. Nie wiem, o kurde. Gdzieś nie wiem, to poleciało nawet.
Now you will know
Dobra. Koleżko, pyk. Nawet nie wiem, kogo atakuje, to po prostu A O E tak działa, że... I oni nie wiedzą, kogo atakują. I ja nie wiem, o dobra, jedna leży.
Kurde. Ej, pomyliły mi się te rzeczy, bo chciałem podnosić. O, dla mnie. Fake.
Fight me, damn you! Stay away from my handmaids!
O. No i dobra. Dwie już nie żyją.
Again, she turns and runs.
Hej.
Not escape judgment.
Łatwiutko, ale legendy są tak, że zobaczmy sobie, co to za legendy. Dla mnie coś, czy nie? Kurczę, jakby tu była legenda. To by było fajnie. Oczywiście, no, na woli nie chcę tracić. O, osiem to tam mogę stracić akurat. No nie, no na woli mówię, nie będę tracił na woli, bo wola nam się przyda. Żar burzy, dobra. Kurde, to nasza to tak, i podpalenie, i burzy te znowu biegną rzadziaki do nas, a weź to się wypchaj ta w ogóle. I znowu nie zapiszę, bo oni kurde chcą ze mną walczyć, a ja nie chcę kurde z nimi walczyć. Ale mam to, także chociaż trochę sobie nabiję. Zanim zniknie, dobra. Parę sobie nabiję. O! To se użyję, niech się mana regeneruje. O, zginęli, ale nie wiem jak. A, może piesek został na, na dole. Piesio może ich tam styrał. Dobra, ciśniemy tutaj do Jane już. Tu już będzie final. Nie, ona chyba dwie formy będzie miała tego swojego dziadostwa, nie? Jak się nie mylę. A jak się oczywiście nie mylę, jak powiedziałem, nie? Kurde. Opa. Masz, z piąchy. Pyk. E, no trochę obrażenia no ma, nie? Nie powiem, że nie ma. Obstawiam, że na tym cięższym poziomie to jeszcze będzie gorzej to cała walka wyglądała, bo teraz to jeszcze, wiecie, takie pół biedy tak naprawdę. Jeszcze w kozi róg została zapędzona. No, tak porządnie w kozi róg została zapędzona. Opa. Dawaj, dawaj go. Ja na pięści, pyk. O, takie zrobimy. Zaraz jeszcze tutaj rzucimy drugie zaklęcie. O, albo to rzucimy. O, i to. Patrz, jak podwójnie dostawała z tego O P skilla.
I will not bow my head.
<clears throat> Nie masz wyboru. Ona się nie przebudzi teraz. A nie. No, już pokonaliśmy. Hi.
Where is Jane?
Vanished.
The forest.
No, wyruszamy od razu.
The gate was.
Ruszamy. Nawet nie, nie rozmawiam z tobą, dobra. No tak, właśnie. A nie, bo to na dole będzie. Dobra, to ciśniemy teraz do drzewa.
Dobra, dobiegamy już do naszego drzewka. W sumie droga dosyć sprawnie poszła. Mamy naszą Jane Cassandra, pierwotny ogień, czy jak ona tam się zwała. No i dobra, ona jest bądź tu gotowa.
She is here.
No co, nie zdołam ci pomóc.
But you shouldn't. One of her mother's gods. She's called it back to life.
A, no, fajnie, tylko że w złej postaci go żeś kobieta przyzwała, ale to tam szczegół, nie? No i zobaczymy, jak uporczywa będzie walka tutaj z tym bossem. Teraz, w tym momencie, na łatwym poziomie trudności, bo na trudnym to obstawiam, że będzie faktycznie może być trudna. Ale na łatwiutkim jak to będzie. No tu jestem ciekawy. Zobaczymy, to tak naprawdę w przeciągu chwili się dowiemy. A się zastanawiam, jak tutaj skille rzucić. Dalej rzucać, wiecie, to w podłogę, czy nie? Jestem z kulą, kurde. Dobra, pyk. Pyk. To trzeba rzucić oczywiście, bo on musi walić, nie? Dobra, pyk. O, na przykład to. Ty, nie, no to, to, to robotę robi tak czy siak. Zobaczcie. <laughs> Dobra, ja już mu ten, połowę życia jakby zabrałem, nie? O kurde, nie, no to jest O P. Kurde, no niekoniecznie tam chciałem to rzucić, ale dobra, niech będzie. I pyk. I po łapce. Ej. Ej, zbugował się. Takiego ataku to ja jeszcze nie widziałem. Co to ma być? Czemu to tak jest? What the hell? Ale dziwne. Ty, on się mi zbugował. Animacja się rozwaliła. Bo ja mu powinna ręka odpaść, a mu się tylko do tyłu schowała. I nie było animacji jak rozwala, ty. Dobre. No nieźle, nieźle, nie powiem, że nie. Dobra, już. Spokój, kurde. Daj tam je. Wżeraj ich. W ogóle się ociąga. Dobra. Wywalimy pod siebie. Tym gościem. No i dawaj, ciśniemy go. Kurde, zobaczcie, no połowę życia mu praktycznie uskubałem. Jeszcze z piorunka mu poprawię za... To siedemset aż! O cholera! Nie no, kurde. To to było klasunia teraz, to co się stało. Kurde, w złym miejscu rzuciło mi. Nie chciałem w tym miejscu, ale dobra. To sobie porzucam. Bo w sumie czemu by nie. Opa, tutaj chcę to.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. Ja tutaj tylko o, tak sobie po hopsam. Halo, halo. Proszę mnie zostawić. Czy laserki, czy cokolwiek innego. O, tak jeszcze sobie rzucimy, bo w sumie czemu by nie. Dobra, tutaj many, many, many. Trochę many mamy. Ej, kurde, ale wszystko praktycznie pokonałem. No tego to się... Oj. Nie spodziewałem. Dawaj to. I piąchami. I piąchami go nawalamy. I teraz za siedemset. I jeszcze raz. Dobra, ginie. Pik. Nie zginął, teraz ginie. Dobra. Kurde. <laughs> Ta ręka to jest niesamowita, jak w drugą stronę wygięła. Śmiesznie troszkę, nie powiem. Reinhart zaliczony i osiągnięcie powinno teraz wyskoczyć. No. Ej, halo. A gdzie jest osiągnięcie?
They are gone.
What remained of
Tak będzie lepiej.
you twisted the...
Dobra.
I expect.
Zabij Jane. A co tam?
I'll make this quick. Goodbye, Jane Kassynder.
Wow.
She is dead. And the le- For now.
Aha.
We part ways then.
Zastanawiam się, czemu nie wyskoczyło osiągnięcie.
I will be watching, and one day, I will see you again.
Chyba że dopiero po tym wyskoczy mi.
Farewell.
O, dobra, się przestraszyłem się, że nie wyskoczyło mi wcześniej.
You bid farewell to the Radiant. Only a few weeks after the Archambault du but the gen the following Queen Ra Raja.
Dobra, nie interesuje mnie kompletnie to co. Chociaż kurczę, trochę się pewnie zmieniła, no ale nie, tam nie ma co. Praktycznie tam, nie, tam nie ma co.
As for the
No i dobra, no i co? Reinharta mamy teraz z głowy. Następne co zaczynamy, no to Angelikę. Angeliko sobie przejdziemy rozgrywkę i to już będzie nasze finałowe podejście do tej gry. Jak już przejdziemy Angelo, to już będzie naprawdę koniec gry. Niezmiernie się cieszę, że ta gra mi się skończy, bo powoli mi się nie chce w to grać, bo się zaczyna ciężko, nagrywki się tutaj w ogóle robi i chciałbym ruszyć z czymś nowym. I to się zastanawiam ten Wiedźminem, ale to tam zobaczymy, ale chyba właśnie będzie Wiedźmin, także jeszcze zobaczymy w sumie. Także trzymajcie się i do następnego razu. Siemaneczko.